System Work Manager pozwala na wygenerowanie wydruku dowolnego dokumentu magazynowego PZ, WZ, RW, PW, MM- i MM+. Aby to zrobić, przechodzimy do menu Magazyn, Dokumenty i wybieramy typ dokumentu, który chcemy wydrukować. Zaznaczamy interesujące nas dokumenty. Klikamy prawym przyciskiem myszy na zaznaczonym obszarze i wybieramy opcję Wydruk z menu kontekstowego. Dokumenty WZ i PZ mogą zostać wydrukowane w formatach A4 lub A5. Pozostałe dokumenty są drukowane w formacie A4. Jeżeli zaznaczyliśmy więcej niż jeden wiersz, spowoduje to otwarcie okien wydruku dla wszystkich zaznaczonych wierszy. Każdy dokument otworzy się w nowej zakładce. Klikając na ikonę drukarki otworzy się standardowe okno wydruków systemu Windows. Możemy również otworzyć okno podglądu wydruku, dostosować ustawienia wydruku oraz wyeksportować dokument do formatów Excel, PDF i Word.